Siema, z tej strony Króliki F B i Gołębie. Dzisiaj będzie krótki przegląd hodowli. Także lecimy. Sorry, że nie było odcinków, ale nie miałem czasu nagrać. W pierwszej klatce jest samiec. Nic się u niego nie zmieniło. Tutaj na dole w tej klatce jest jedna samica, ponieważ drugą sprzedałem. Jest ta baranka, tamta nie była baranem, była mieszańcem bossa. Gościu mnie oszukał. Mówi się trudno, sprzedałem ją. Tu jest ta samica też niebieska, bez młodych. Są karnekle, dwa sam, dwie, dwie samice. Tu jest ta samica, co ma młode, ma siedem sztuk. Będę miał na sprzedanie, bo ona straszny burdel robi w klatce. Możecie zobaczyć, jaki burdel. Flesza wam włączę, o. Zobaczcie, jaki burdel. Cio... Ogólnie nie, raczej nie mówiłem już, że tu miała gniazdo, a zrobiła tam. Tam się rusza. Tam ma siedem sztuk. Może wam pokażę. No widzieliście na sprawdzeniu gniazda. No ale co tam, pokażę wam jeszcze raz, jak urosły. Ona je dużo lepiej karmi niż tamta. Te są duże bydlaki, a tamte są malutkie, naprawdę malutkie. Widzicie, takie są. Raz, dwa, o, zobaczcie jaki bydlak. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Trzy srokate i cztery pełnobarwne. No jak na pierwszy miot to słabo, bardzo słabo. Siedem sztuk. Powinno być dziewięć, jak byłoby dziewięć, dwanaście. Sorry, że mi ucięło. W kolejnej klatce są te dwie samiczki. One czekają na zjedzenie, że tak powiem. Na Wielkanoc pan je bierze. Tu są duże, jedna ma cztery kilo, druga ma trzy, trzy, ponad trzy i pół. Oj, sorry, bo nie zamknąłem samicy i otwiera klatkę. Ona będzie na sprzedaż, pięćdziesiąt złotych chyba będę za nią chciał, ale to później aż młody odchowa. Bo może też pokażę wam od niej młode. Sorry, że mi ucięło, nie? Dzisiaj ogólnie na... Ponieważ nagrywam to w piątek, siadę na weekend do babci i muszę im dać wody, muszę oprzątnąć. Ogólnie wczoraj jej i tej drugiej, co ma młode, dałem kukurydzy. No idź. Jak zwykle drapie i gryzie. Poszła mi stąd. Idź.
O, mam. Chodźcie. Mniejsze są, dużo mniejsze, a starsze. Dziś mają dwa tygodnie. No i to tyle. Zostawcie suba, łapeczkę w górę, komentarz. No i cześć.